Znowu? Nie, dlaczego? Czy będę miał lepszy radiowóz? Kiedyś ta.
W środku jest nawet funkcjonariusz i chyba bierze udział w tym precedensie. <laughs> Zamaskowani to nie wiadomo, co się dzieje.
Los Santos Police Department, co się dzieje w środku? Halo? <laughs> Ale chyba nic się tam złego nie dzieje, nie?
No właśnie nie wiem. Nie mam jak tego sprawdzić.
No ale co mnie wypychacie?
Los Santos Police Department, co się dzieje w środku?
Ja wyszedłem, łatwo.
Kur...
Teraz to łatwo, a przed chwilą jeszcze z nimi.
Halo?
Szefie.
Halo?
No, no.
Los Santos Police Department, co się dzieje w środku? <laughs> Nie możemy gadać w przejściu, bo się nie usłyszymy, kurwa.
Za dziesięć koła wejście.
Dobra, mamy, mamy, mamy grubego jako zakładnika.
Tak, za trzech.
Przepchniemy zaraz.
Co się dzieje w środku?
Kurde, kadet, cofaj się, kurwa, tutaj, bo
Okupujemy ten kurwi domek.
Okej, czyli wzywam SWAT, w porządku. Wypuśćcie mnie, kadeci.
To se wzywaj.
Wypuść mnie, bo ja jestem jestem, ja tu nie
Kadet
kadet
mogę wyjść, wypuść mnie.
sześćdziesiąt dziewięć status pierwszy po drugim.
Szefie!
No to może...
Pierdolone, no!
Tu zdecydowanie się przyda broń długa.
trzydzieści jeden do zero jeden.
Jakim zakładnikiem?
Kaman
Mission complete, jestem w środku, gonią mnie, pomoc!
No.
Uciekaj stamtąd.
Szefie, jest tu drugie wejście jakieś od góry czy coś?
No to boku.
A.
Drugie wejście.
Smacznej maczy jebać potwierdzaczy.
No to trzeba tam iść.
Boxman przesyła trzy złote.
Ale tam też okupują chyba.
Ty taka rozkmina. Wolałbyś ruchać taką w C J ładną Ale taką naprawdę ładną, ale z centymetry czy takie kurewsko brzegówno, co wygląda jak chłop.
Getto W S Cops.
Nie mamy jakiegoś wozu opancerzonego, żeby wjechać w te drzwi?
No, ale z pizdą.
Ja tu karetką zaraz jadę.
Ciężki, ciężki temat, mordo.
No. Nie wiem, czy poradzisz sobie z tymi barierkami, ale okej.
Ciężki temat, mordo. Ciężki temat, mordo.
Ja w tym nie chcę brać udziału, ja tylko chciałem odebrać bonus.
Niepotrzebny, sam wejdę.
Dobra, panowie! Jadę po działko wodne.
Czekaj, szefie, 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 szefie. Szefie.
No?
Mamy ich rozproszyć, żeby drzwi były otwarte?
Nie, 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 czekajcie na mnie.
To co mamy zrobić?
Czekać i, i jak ktoś będzie kogoś bił, to wtedy go zaaresztować.
Ale w tym momencie ich nie wypuszczamy.
jest,
Póki co nie robią nic nielegalnego.
Nie, jak nie?
No nie robią. Stoją w drzwiach.
Rozejść się, Los Santos Police Department. O kurwa, chyba trochę za mocno. Dobra, kadet, zabezpiecz ich. <laughs> Na czas. zero jeden na miejscu.
O, szefie, wybiegli, pomocy.
Podjeżdżam.
Atak na funkcjonariuszy.
<laughs> Jak szybko zgaszeni tam.
Wszystko dobrze, szef. Osoby samozbrojone w nóż za- zaatakowały pięć funkcjonariuszy.
Dobra, ogarnijcie tych rannych. Niech jadą na szpital.
Szefie. Szefie!
Czekaj, no.
Bo oni, w- y, t- gangusy y, z dwunastu wybiegło i zaczęło bić i no, z kosy.
Co tam się dzieje?
Co robimy?
Kurwa, pobił funkcjonariusza, goń go. Kadet ucieka wokół urzędu, kurwa, no. Gdzie on jest?
trzydzieści jeden do zero jeden.
Zabezpiecz teren. I czekaj na dalsze wskazówki, kurwa.
dziesięć cztery.
Nie wiem, co oni robią. Kurwa, nie da się tam wjechać, to jest najgorsze, nie? Wezwijcie wsparcie medyczne.
Zatrzymaj się.
Cofnąć się!
Atakują!
Nie goń go, kurwa, z tym paralizatorem. Zabezpiecz swoich. Tyłem? No, w sumie ta. Trochę sobie robią ci kadeci, no bo kurwa za dużo atencji szukają, mam wrażenie, zamiast kurwa się uspokoić.
Jesteśmy kozakami, walimy wiadra cały czas.
Kaman przesyła czterdzieści pięć złotych. Co tam?
Co tam? No widzisz, że tu się ogarnia. Cofnąć się od tego wejścia!
Jak się cofnąć? Ty, no do urzędu chcę wejść.
Nie, nie mówię o tobie. Co z tobą? Żyjesz?
Dlaczego dostałem?
Szefie.
A?
Funkcjonariusze opatrują naszego stan...
Może mi ktoś, bo nie wiem czemu dostałem.
Pomóż temu obywatelowi. Ach.
Tutaj jestem, halo.
Wezwijcie E M S.
Autobus wjeżdża
Kadet, za, za mandat dla tego gościa w autobusie.
Mandat za niewłaściwe parkowanie, tak?
No, wjazd na teren zielony.
Zjeżdżam.
O, coś wybuchło?
Cofnij się, cofnij się!
O kurwa,
Wróć do urzędu w tym momencie. Do urzędu powiedziałem. Cofnij się! Kurwa!
Oho.
Zabierz go stąd. Cofnij się!
Nie, nie, nie!
Nie wychodzicie z urzędu!
Ale na szpital trzeba.
Kurwa, ja nie chcę oberwać.
Nogę złamaną, nogę złamaną.
A, delikatnie, delikatnie oczywiście. Oj.
Szefie.
A?
Aresztować wszystkich?
Nie.
A.
Czekasz na moje rozkazy, nie podchodzisz, nie pytasz, zabezpieczasz teren.
Obywatelu, odsunie się.
Cofnij się od wejścia!
Interwencja policyjna.
Cofnij się od wejścia!
Nie ma wejścia, zablokowane.
Ty! Nie wychodzicie z urzędu, cofacie się do środka. Do środka!
Kurwa. Co jest kurwa, co wy się narobili?
Co się dzieje w ogóle?
No nie możemy wejść.
Odejdź od radiowozu!
Jaki radiowóz to laweta przecież?
Ostatni raz powtarzam, za niewykonywanie poleceń funkcjonariusza zostaniesz aresztowany.
Fuck off.
Do urzędu z powrotem. Dobra. Zamknijcie teren wokół urzędu. Są jakieś beta testy? Są testy mojej cierpliwości chyba. Dobra, kadet. Podejdź do drzwi i powiedz, że rannych może wynieść jedna osoba. I zawieźć na szpital.
Dobra.
Jedna osoba wychodzi z rannym.
Słuchaj, rannych może wynieść jedna osoba i skierować się na szpital, reszta zostaje w środku. Yy, przekazałem, ale...
Odsunie się pan z
Jedna osoba może wynieść rannych.
Opuścimy, opuścimy.
Akcja policyjna.
Jedna osoba może wynieść rannych.
Słucham?
Akcja policyjna.
Nie. Jedna osoba wynosi rannych.
Aha, Nie można wejść teraz?
Nie można.
No dobra.
<laughs> Jebane getto, człowieku.
Jedna osoba, cofnij się, cofnij się.
Wracaj do urzędu, wracaj do urzędu.
Cofnij się.
Dobra.
Gdzie mam ich kłaść?
Opuśćcie teren w tym momencie.
Połóż ich w, bez, w bezpiecznym miejscu go połóż. Kadet, nie wpierdalaj się, jeżeli go wynosi.
Obywatel, opuść
Kadet, kurwa, słyszysz mnie czy nie?
Nie celuj, on wynosi rannych.
Nie celuj do niego, wynosi rannych.
Dobrze.
Spójcie mi R jeden, to ja się nimi zajmę, bo M-sów nie ma.
Wracaj do urzędu.
Proszę pana,
Czekaj, to jest cywil czy kto to jest?
Wracaj do urzędu.
jestem urzędnikiem.
Dobra.
Wylegitymuj się.
Pobierz legitymację od pana.
Że ja?
Proszę bardzo.
To poproszę legitymację. Okej, dobra.
Słucham?
Dobra, co się dzieje w środku? Pan podejdzie do mojego radiowozu.
No, pan podejdzie tam od...
Dawaj e, R jeden Piotrek.
Właśnie nie mam pojęcia, wie pan, obudziłem się, bo spaliśmy sobie tutaj w socjalnym i...
Ale dzieje się tam coś nie, niepokojącego?
Dobre pytanie, co się dzieje.
Próbują kogoś napaść?
E, nie no, zabarykadowali się w środku.
Okej.
Tyle jedyne co się dzieje.
Zaraz ich stamtąd wyprowadzimy wszystkich, spokojnie.
Pewnie, dobrze.
Dobra, wracaj tym tam zamaskowanym yy, mężczyznom do środka.
Cicho.
Odsuń się. Do środka wracasz.
Jak do środka, jak ja tu dopiero przyszedłem?
Wracasz do środka.
A czemu?
Wykonuj polecenia, w przeciwnym razie zostaniesz aresztowany.
Wracasz do środka.
Do środka.
Jeden ucieka.
No, już nie wejdziesz. Kadet! Przenieś poszkodowanego.
Wracamy za barierki, obywatelu.
A czemu? Co się stało?
Zostałeś wyniesiony z
Wracamy za barierki.
Zamknięty jest aktualnie urząd, rozmaskujcie się.
urzędu?
Co, to, co tam się dzieje?
Pytam się, czy zostałeś wyniesiony z urzędu.
Akcja policyjna, wracamy za barierki.
Ale to co, jakaś recydywa?
To wracasz do urzędu.
Słucham?
Jakaś recydywa? Co tam się dzieje?
Wszystkiego się pan dowie później, dobra? Na razie mamy akcję, jest nas tutaj trzech.
Aresztować.
Nie no, czy nie, to ja idę, idę.
No to proszę się odsunąć. Dziękuję.
Dobra, dobra.
dwadzieścia sześć do zero jeden odciągać tego rannego spod urzędu?
Tak, tak, połóż go w, obok innych rannych.
Ja go wezmę. Wezmę go do reszty.
No. Ale ja tu byłem już wcześniej.
Poleżycie sobie w grupie.
Dobra.
To przyjdzie ktoś, czy nie?
Dobra, to są wszyscy ranni już? Halo, halo. Kadet, podejdź tam do wejścia i zapytaj się, czy to są już wszyscy.
Dobra.
Szefie, wszyscy, którzy tu nie byli oddelegowani za barierki, funkcjonariuszka pomaga rannym.
To już wszyscy ranni?
Dobra. Niech ich przewiezie. Na szpital jakimś autobusem.
Yy, jak?
Niech ich weźmie do jakiegoś autobusu i przewiezie.
Ona jest w cywilu.
No, to niech wejdzie na służbę, nie?
To wszyscy ranni.
Dobra, dobra.
Reszta w środku jest raczej świadoma tego, co robi.
Teraz tak. Wejdź do środka i powiedz im, żeby po pierwsze rozmaskowali się, bo w przeciwnym razie ich przeszukamy.
Przecież oni mnie złapią.
No tylko przez drzwi im powiedz, jak do ciebie podbiegną, to im z działka przecież pierdolamy.
Dobra, rozmaskować się.
Powiedz im tak, że mają być niezamaskowani, jeżeli chcą opuścić urząd bez żadnych konsekwencji.
No okej.
Już piję, już piję.
Panowie, jeżeli chcecie opuścić urząd, to ściągacie.
Potrzebny medyk.
Zaraz przyjadą, spokojnie, było nie pajacować.
Medyk, kurwa.
Nie wychodzić bez polecenia. Wszyscy macie ściągnąć bandany, wtedy dostaniecie dalsze polecenia.
Paliwo? Już gaszę furę. <laughs> Czy dostanę bana za celkę?
No jestem posunięty.
Jak teraz zawinę, bo bardzo muszę, siła wyższa. No jak musisz, to nie celka przecież.
Szefie, weź mu pomóc? Szefie.
Co, komu? Nie, on tam informuje ich, że ma...
No, stoi tam z taserem.
No to ubezpieczaj go z tyłu. Z paralizatorem. Odjedź tym pan to!
Dlaczego?
Bo cię aresztuję. Wykonuj polecenia.
Dobra, to jadę.
Ten, kurwa, przyjedzie medyk jakiś.
Kurwa, widać taki to Chuj.
Zablokowało mi się koło. O, blokuje mi się.
Kadet, poinformuj ich tylko i wyjdź.
Blokuje mi się.
Poinformowani, oni twierdzą, że to przez brak zasiłków i tak dalej i chyba nie mają zamiaru się odmaskować, że tak powiem.
Jasne, już ogarniam, gdzie są te ich zasiłki.
No okej, przekażę.
Tej. Dawać medyka tu, bo kurwa.
Wróć do urzędu na razie.
Panie, za barkę...
Dawaj medyka tu.
Dobra.
Za bar...
Który od was tu negocjuje?
Już.
zero jeden.
Nie mów tak, kurwa.
osiemnaście do zero jeden zgłoś. Można prosić niedługo zero jeden na komendę?
No nie można aktualnie.
Hmm? O kurde, o kurwa, kolejny, kolejny.
Oddal się.
Ja też lekko.
Ale rozpierdol dzisiaj! Ale oni spoko, bo ten... Czekają na dwadzieścia koła za frytę. Wszyscy.
Smacznej maczy jebać potwierdzaczy.
trzydzieści jeden do zero jeden.
Siuk przesyła trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Zgłaszam.
Siema taczka, jak tam dzień
Zgłaszam.
Szefie.
Oni chcą dwadzieścia pięć tysięcy.
Dziwne gestykulacje palcami w stronę funkcjonariuszy i...
No jest ich za dużo, nie zawiniesz ich przecież wszystkich, kurwa.
Wiem.
Ignorować.
dwadzieścia pięć tysięcy chcą.
Ale ja nie rozdaję zasiłków, nie do mnie pretensje.
No ja, ja powiedziałem tylko, że szef się może wstawić za lepszymi zasiłkami na tej Radzie Miasta czy coś tam, ale to wszystko.
Dobra, a oni już tam dostali ten zasiłek?
to
Chyba tak, bo wszyscy tam podbiegają jak zesrani.
Ne. Chyba tak. Panowie odebrali.
zero jeden do sześćdziesiąt dziewięć?
Szefie, zaraz będzie większa awantura.
zero jeden do
Ej, daj wejść! Daj wejść!
Zabierz rannych z drugim funkcjonariuszem do szpitala.
Do środka, do środka
To urzędnik, zostaw go.
Szefie, Szefie.
Co?
Oni mówią, że dostali od tego gościa dolara.
Jak to dolara?
No dolara.
Ale tych co tutaj są?
nie.
Tu co leżą?
No nie, i, i mówią, że zaraz będzie gorzej.
<laughs>
Więc y, szefie, to nie pomaga.
Dobra, proście ich o zachowanie spokoju.
Dobra. Y...
Czekajcie, kurwa, bo deweloper nie wpisał kwoty. Ej, kurwa, bo i dolara dostają!
Jeżeli chcecie, żeby...
No i teraz musicie, co musicie... Ogarniecie to? Wyczyście bazę.
A jak mamy wam przekazać, że coś się zmieniło, skoro blokujecie wejście?
Dobra. <laughs> Zaraz będzie wszystko okej. Przekaż im, że zaraz będzie wszystko okej.
Oni chcą, oni chcą dwadzieścia pięć koła, inaczej nie <laughs> odróżnią wejścia.
Powiedz, że ja... Że ja ich mogę udrożnić wodą.
Dobra.
No, dobra. Twierdzili, że marnuje zero jeden wodę.
<laughs> Ja z... Oni marnują mi czas, tak szczerze.
Nie możemy wejść i ich spacyfikować.
Nie, a jak chcesz w trzy osoby spacyfikować czterdzieści?
Normalnie.
No nie możesz. Poza tym oni nie łamią póki co prawa. Jeżeli nie atakują ciebie, to nie.
No, zaatakowali mnie tam, leżałem.
Ale nie jesteś w stanie zweryfikować kto gdzie jak. Zaraz będzie, zaraz będzie.
Zaraz będzie.
Ale jeżeli nie chcesz być brany pod uwagę jako uczestnik zamieszek, to lepiej na razie nie wchodź do środka, póki jeszcze nie, roz...
mamy...
nie są oni ogarnięci.
Szefie.
No.
Dostałem od... informację, że ktoś chce dwa miliony.
No to może chcieć, nie? Ja chcę, ja chcę getto, które nie jest zwierzętami na przykład.
no dobra,
Dobra, prze przekażę. Jest.
Ej, czołki, a czemu nie wyjdziecie drugim wyjściem do
Bo oni nie chcą wychodzić.
Oni są jakoś zatrzymani, cokolwiek z nim zrobić?
Nikt z nich nie jest zatrzymany, tylko wyłącznie wieziecie ich na szpital.
dwadzieścia podobno mówili, na ulot, na ulotkach było, że dwadzieścia. No bo monopolowe pewnie, no.
Cofnij, wycho- wyjście, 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 oszu- o, opuśćcie, opuśćcie.
Odpuszczamy, odpuszczamy.
Nie wyciągniecie, jest ich tam z dwudziestu trzydziestu, nie wyciągniesz go.
Loganek trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć
Szefie, mam propozycję.
No.
groszy. Siema Dawid, pytanie wróci kiedy
E, nie wiem, czy tak możemy,
Daje nam.
Oczekujcie chwilę.
Już cztery lata i się nie nudzi.
Słucham?
To Pozdro.
Oczekujcie, no.
Dobrze.
No, jaka ta propozycja?
No, przebierzmy kilku funkcjonariuszy w SWAT, tych najwyższy, najwyższych stopnia.
Po co? I co chcesz zrobić?
Dajmy, dajmy gumowe kule.
No, dobra, chujowy pomysł.
Strzelmy raz w sufit i powiemy, że
Już, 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 chujowy pomysł, nie dawaj więcej, mordo.
Dobrze.
Cofnij się!
Ja spierdalam. O kurwa.
Kij, kij baseballowy, pacyfikujcie. Mechanik z rękami w górze może opuścić. Zakujcie go.
Zabierać tego rannego? Czy oni go wciągają do środka? Okej.
No już, <laughs> już go zabrali.
Ty szefie, my też powinniśmy zacząć zamieszki, bo za mało dostajemy.
Już działa.
<laughs> Już tam idę. Szef tu pilnuje.
No wszyscy, wszyscy dostaną dwadzieścia. Dobra, chyba działa. Halo, mama.
Z okazji Dnia Dziecka.
Dzięki.
Marzeń.
Dzięki.
No i żeby ci się wszystko wiodło tak, jak ty tam chcesz.
Wzajemnie.
Dzwonię, bo jestem w robocie.
Z okazji Dnia Dziecka też wszystkiego najlepszego.
<laughs> Śmieszne, śmieszne.
No też jesteś dzieckiem swoich rodziców.
No.
<laughs>
Prezent wyślę pocztą.
Dobra.
Tak.
Dobra.
Nie, ja oczekuję.
Streama mam.
Okej.
A streama masz, dobra, no to ci tam nie przeszkadza.
No. Dobra. Yy, kto tutaj jest yy, w, w umundurowaniu pełnym?
Ja.
Ale nie, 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 bez kamizelki.
A.
Kadeta.
Bez kamizelki kadeta to ja.
Dobra, wsiądziesz. Jakby wybiegali i atakowali, to walisz ich wodą.
Dobra.
Ale tylko jak będą atakowali, okej?
Mhm.
Dobra, wchodzimy do środka. Weźcie tasery.
Taserami.
Ale nie walisz do nikogo. Dobra, wchodzicie za mną z taserami do środka, jeżeli ktoś będzie agresywny, to go wynosimy.
Czy ja mogę wziąć? Co mi się należy?
Tak, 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 na spokojnie. Sprawdzamy pomieszczenie. Wszyscy razem w kupie, nikt się nie oddala. Dobra, tędy.
Są jeszcze drzwi jedne.
Dobra, chyba urząd jest czysty ogólnie i teren.
Czysto.
Szefie, z tyłu jeszcze jest y, pomieszczenie jedno.
Sprawdzamy. Five and dead. I tak czterdzieści osób jest.
Chyba tylko jest.
Dobra, nie, raczej w kiblu też nie siedzą. Ale możemy sprawdzić.
O, a tam nagle trzydziestu siedzi.
Już nie musisz celować. No nie, jakby gdzieś tu byli, oni pewnie już uciekli tyłem, wiesz?
No. Dobra. To my też możemy odebrać zasiłek? <laughs>
No tak, każdy. Ja też sobie odbiorę. Dzień dziecka jest.
Mały to cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić posztunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało.